Siema, siema widzowie, z tej strony Zakon, jest ze mną Kiko, znaczy no, Kiko, jest ze mną Draken, Kiko już nie ma.
<laughs> Zniknął w odmętach.
<laughs> Kiko wyparował. Kipnął, tak. <laughs> Tutaj będzie raczej ostatnie już wcielenie czerwonego boga. I potem będziemy mieć chyba krater, czyli będzie już koniec fabułki z Free Game Moda Spellforce 2. Co?
Co to się stało? To jest budynek, ale...
Czemu nie mogę budować armii?
Bo dostaliśmy budynek, ale on jest na niebiesko.
Ty, co jest? Ty, to była aktywna arena czy coś.
I tutaj jest ten wulkaniczny
Aha.
Ty Jezu, ile tych pożeraczy?
No, to będzie ich sporo. Musimy pokonać... A co jest, kurwa? Nie powinno być tak. Powinniśmy paktem normalnie kierować naszą armią.
No ja dostałem szejtanów.
Tak by była aktywna... Znaczy no, wiemy, powinniśmy kierować naszymi armiami. Coś tutaj nie podziałało. To by była arena aktywna. Ale jakim cudem? No ja nie wiem. Czy ja nie brałem żadnej nici ani nic? Nie mam nic takiego. Żadnych pętli takich żółtych. A ty masz?
Nie.
No to nie mam pojęcia.
No to dobra, trudno, że przejdziemy w taki sposób i tyle.
Musimy lecieć chyba od razu na bazę tam szkieletów trochę na środku. A szkoda, bo chciałem sobie pochodzić trochę paktami. Chciałem teraz pójść później pod mrocznych elfów samych. No ciekawe, czy tam się tworzą w ogóle. Co mu to dałeś? Amok Master. Jest omotany.
Czyli po prostu nie odróżnia wrogów od sojuszników.
I tak atakował chyba ciebie.
Ale zaatakował go jego kolega od tyłu.
Mhm.
O, widzisz? Mnie zaatakuje, ale jego zaatakuje trzech innych.
No, tylko w większości jest odporny niestety. Zobaczmy, czy się w ogóle szkielety budują, czy nie. Budują się, o cholera. Lecimy tutaj. Bo nie damy rady za chwilę tutaj ich pokonać. Poziom 19 też mają. Tutaj tworzą wieżę, wszystko. Musimy ich oddzielić od surowców. Od srebra najlepiej.
Musimy niszczyć srebro. No, nie przyjemne, tego jest to trzeba.
Dobra, idę ci tam pomóc.
Srebro, niszczymy srebro. Kurwa, nie budynek, tylko niszcz robotników. Nie wiem, co jest grane.
Ktoś wzywał maga umysłu?
Co?
Ktoś wzywał maga umysłu?
Jeszcze raz, bo nie słyszałem.
Może studzimy zapał kolegów.
No pewnie. Użyj mocy. Mocy. To jak wystarczy ich oddzielić od <clears throat> srebra, już powinno być dobrze. Dobra, srebro tam jeszcze jeden kopię. Pyk. Dobijamy resztę.
Patrz, jak te wieże schodzą od moich bohaterów.
I dobrze.
Patrz.
Może jakby miały dużo HP.
To się dużo bije. No jak widzicie, widzowie, gierka ma dużo niedopatrzeń.
Oj tak. To się zgadza.
All right, look here.
Dobra, już srebra nie mają. Także niszczymy.
Ale oni walą tę budowlę, Jezus.
Chyba są tutaj ułatwione do niszczenia. Bo można by przedmioty też.
No bez przesady.
Nie mają chyba mało HP. Tutaj właśnie w tej mapie nie dostałem chyba zestawu, a Grimly i Lordzik dostali. A to teraz mam i tak mam wszystkie przedmioty, także.
A to znając życie, jak bardzo mnie ta gra lubi, to ty dostaniesz, a ja nie.
A mi to niepotrzebne, bo ja i tak mam wszystkie rzeczy, nie? Aha.
Aha.
Osik znowu laguje. Łączę.
Dobra, jeszcze te wieże niby niszczyć, ale chyba ich nie trzeba niszczyć. Bo to doświadczenie tego mniej więcej nie zyskamy.
Lecimy na tych pożeraczy.
Yes.
Co?
Lecimy na tych pożeraczy.
Yes. Yes.
Mówisz, że na razie anulujesz.
Yes.
To chodź tędy.
Wow. Co to jest?
Co? No to właśnie to jest ten Bóg.
Inkarnacja, no.
Tylko ma poziom 28. Ale spróbuj go przejąć. Ma mniejszy level.
Nie, 27 musiałbym mieć.
A, no tak.
Ale mogę zrobić tak.
Jasza. Podział.
I tak.
Obronił się.
I se grzecznie stoją w miejscu. I są wyciszeni. Jeśli mogę używać umiejętności. Mag umysłu to jest taki pogrom.
No, wydaje się bardzo mocny w dwójce. Dobra.
Yes. Good.
A, sztylet?
Jest.
Ej, patrz, sztylet, który wymagany poziom 28 i umiejętność władania dwoma sztyletami, ale obrażenie 61 do 92.
Nie wiem. Aha. No faktycznie bardzo słaby. Gdyby tego w ogóle używał, to ja nie wiem.
No chyba po prostu źle chyba cyfry zostały wstukane.
Chodź tam, no, jakby chcesz dojść do tych...
No to ja właśnie idę do nich.
To idziesz chyba inną stroną. Dobra.
No nie wiem, no komputer jakby mnie tak wysyła, bo ja kliknąłem, żeby iść tam.
No tam idziesz naokoło jakby.
A, to tyle z tej strony, ja pójdę z tej strony i tyle.
Przez obóz. Nie wiem, co się odwaliło, że niby nie możemy chodzić jednostkami, ale dobra. To była aktywna tutaj arena.
To do dupy.
Good. Yes.
No nie wiem, dziwne, dziwne.
Yes. Take up position there!
Already here. Ready. Move forward. Go. Yes. Move forward.
Be ready.
Move forward.
Jezu, ile tych devourerów tu jest?
No, trochę za dużo tutaj jest.
As you please. Yes.
Yes.
Good, good. Yes.
Always at your service.
All right.
Good. Yes. Good. Yes. Good.
A tutaj zbieramy też runy tych właśnie pożeraczy.
Move forward.
To są dwa zwykłe i coś się stworzył nowy.
Co tu się stworzył? Salangral jakiś.
No to ten, którego właśnie musimy zabić.
Good.
Questa.
Good.
I co ciekawe, tutaj właśnie jest ten Voice of Chaos. To jest właśnie jakby związane już z areną.
Good.
Czyli tutaj dlatego nie właśnie możemy używać tego.
No play.
Kurwa, te gargulce zasrane. Nie możemy używać właśnie tutaj naszych głównych kwater. Nie wiem, czemu się odjebało, ale dobra.
Dobra, dałem mu wyciszenie, więc nie może używać umiejętności.
Wyciszenie by się przydało na takiego innego pożeracza.
O kurde, ale sypnął.
So be it. As you please.
Yes. Good.
Wow!
No, właśnie jest mocny. To jest mini boss.
Yes. Good.
Więc nie są tacy słabi.
To mi ich zjechał jednym zaklęciem.
Yes.
Mhm.
Yes.
Od razu wycofaj go. Do tyłu. Kurwa, skąd te gargulce zasrane się biorą?
Good. Yes. Good.
Wraca.
Yes. Good. Yes.
Próbuję twoich skrzesić.
Yes.
A chuj.
Yes.
Bierze się do mnie.
Good.
Bo to idź tam swoje skrzesić. Ja jego odciągnę trochę.
Good. Yes. Yes.
Spróbuj z nim trochę powalczyć.
Na razie twój skrześ.
Always, always at your service.
No, wycofaj się.
Good. Good. Yes. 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 Good. Good. Good.
Postacie też się tak bugują często, że masakra.
Yes.
Ale arena nie powinna być aktywna. Nie wiem, co się odjebało.
My go w dwójkę chociaż damy radę zrobić? Bo nie sądzę.
Spróbuję zrobić tak. Pan też Kerony. <laughs>
To ja mam lepszy pomysł.
Boostuje się albo tem, albo mieczem tego. Wiesz czego, Kane'a. Nie no, damy go. Ja go kiedyś pokonywałem nawet bez tego.
Oj, to cwaniaku.
No wiem, to będzie za łatwe. No dobra.
No ale inaczej się nie da, bo mi całą armię tam.
Nie bierz nic z niego.
Good. Yes.
Znaczy
Bo ja nie wiem, bo arena nie powinna być aktywna w ogóle.
Zobaczę co tylko co on tu ma. Co ty masz?
Ale nie bierz nic.
Gem of Eternal Warrior, Star of Creation, Primal Forces,
Nie wiem, co się odwaliło, ale okej.
Blade Dancer. A są do setów wszystko.
No wiem, właśnie te sety zbieramy. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o tą mapę. No i potem przechodzimy do krateru chyba. Znaczy, a to masz jakiś dodatkowy quest, czy nie?
Nie.
Czyli chyba wszystko, czyli do krateru mam się udać teraz. Czy mamy? Nie wiem, czy mi w ogóle zapisał postępy z poprzedniej mapy, bo potem wywaliło Access Violation. Ale dobra, zobaczymy. To tyle, widzowie, jeśli chodzi o ten materiał. Nie wiem, co się odwaliło, że to się pojawił ten mini boss <laughs> z areny, ale okej. Także do zobaczenia, do usłyszenia. No i hej, dzięki, że byliście.
Hej, hej.